Nazywam się Andre Pazik, pracuję jako menadżer dla kancelarii adwokackiej Hill and Abbott Solicitors. W kancelarii mojej posiadamy departamenty do spraw odszkodowań powypadkowych, prawa pracy, testamenty, planowanie przyszłości, prawo gospodarcze, kupno-sprzedaż nieruchomości, prawo rodzinne, jak również rozwiązywanie sporów. Jest to kancelaria angielska. Ona usługi swoje prawnicze w tym kraju serwuje już od ponad stu trzydziestu lat. Oczywiście ja tyle lat jeszcze nie mam, <laughs> ale będę starał się robić wszystko, żeby taki wiek osiągnąć, ponieważ jest to wiek, który kancelaria osiągnęła poprzez swoje standard usług prawniczych, dzięki któremu mogli przetrwać dużą konkurencję na tym rynku, nawet między właśnie klientami a angielskimi. Nie jest taki, nie ma takich wielu kancelarii w Anglii, które mogą można tak się szczycić takim dużym, długim terminem istnienia i stosowania swoich usług, więc ja mam przywilej dla tej oto pracować. Powód, który jest, że stoję przed Państwem w tej chwili i mówię do Państwa na temat naszych usług, jest jedyny. No może dwa. Pierwszy to jest, otrzymuję bardzo dużo e-maili, bardzo dużo jestem zasypywany e-mailami, jak również i rozmowami telefonicznymi, które się powtarzają ten sam, ten sam subject, czyli ten sam temat, temat, który jest oparty pomoc powypadkowa, pomoc w uzyskaniu odszkodowania i jaka różnica występuje między kancelarią adwokacką a tyloma ilościami, które właśnie reklamują się na polskich stronach internetowych, jak również w polskiej prasie tutaj w Anglii, pośredników, którzy się specjalizują w tej dziedzinie. Nie chcę ujmować, prawda, pośrednikami. Są niektóre, które serwują usługi swoje bardzo dobrze i przekazują właśnie swoich klientów do kancelarii takich jak moja, ale niestety jest bardzo dużo klientów, przepraszam, bardzo dużo instytucji tak zwanych pośredniczych, która jest duży naprawdę znak zapytania kategoriami i standardem, jaki oni się kierują. Stawiają na pierwszym miejscu dobro i korzyści finansowe swoje własne, a nie klienta. Bardzo nieraz takim elementem dla mnie jest dość bardzo często wprowadza mnie taki stopień niezadowolenia, ponieważ kosztem ludzkiej krzywdy, kosztem ludzkiej naprawdę sytuacji, gdzie wymagają oni fachowej opieki adwokackiej, jak również fachowej opieki medycznej, niestety nie jest to stawiane na pierwszym miejscu.
I mam nadzieję, że poprzez wykorzystanie tego dwudziestego pierwszego wieku, technologii, internetu, będę mógł, prawda, zaofiarować Państwu nasze usługi adwokackie, naszą opiekę, do jakiego możemy, prawda, być przydatni, w, szczególnie w claimowaniu uszkodzeń powypadkowych. Prawo pracy również też ostatnie trzy lata, jak również prawo rodzinne ostatnich trzech, czterech lat jest na bardzo dużym stopniu wzrosło w Anglii. Nie są to rzeczy nieraz smutne, ale no nie, nie, niestety coś tu musi zrobić. Kancelaria adwokacka w Anglii, która ma licencję na tak zwane serwowanie usług no win, no fee, jest to głównie skierowane w sytuacjach odszkodowań powypadkowych. Polega ono na tym, że klient nie jest zobowiązany płacenia żadnych kosztów adwokackich ani na początku rozprawy, ani w środku, ani na samym koniec po wygraniu otrzymuje całe sto procent. Jeśli oczywiście jest wszystko prowadzone zgodnie z umową między kancelarią a klientem. No win, no fee jest również wówczas, że dość często jest to bardzo, e, niestety w prawach pracy, gdzie występują wypadki w pracy, jest bardzo trudno udowodnić niedociągnięcie ze strony pracodawcy. Są nieraz sytuacje, że trzeba taką sprawę zamknąć, czy nie można jej prowadzić. Wówczas nasze ubezpieczenie, które my wykupujemy, pokrywa koszty adwokackie z drugiej strony, a nasz klient znowu nie jest obowiązany do płacenia żadnych kosztów finansowych. Ze względu na to, że jest tyle pośredników, którzy się ogłaszają w prowadzeniu tych usług powypadkowych, mój szef, który się nazywa Jeremy Newson, błogosławił moją myśl, błogosławił moją ideę, ponieważ ja rozumiem sytuację emigranta. Sam jestem emigrantem w tym kraju od ponad trzydziestu lat. Wiem, co to znaczy dla człowieka, gdzie wyląduje w kraju, gdzie jeżdżą samochody po złej stronie, słońce wstaje godzinę później, a plus tego wszyscy mówią językiem obcym. Więc komplikacje, jakie spotykamy, człowiek nigdy nie wie, w jakim dniu, w jakiej godzinie coś się może nam przydarzyć, mogą być nieraz bardzo trudne do pokonania. I wówczas ja po zgłoszeniu takiego, prawda, takiej pomocy przez klienta przyjeżdżam do domu, W czasie i w godzinach, który pasuje naszemu klientowi. Przyjeżdżają do domu nawet i do Polski, do Litwy, Norwegii, Szkocja, Irlandia. I wówczas po wytłumaczeniu całej procedury, jaka y, musi być, prawda, podwzięta w tym kraju, staramy się o uzyskiwanie odszkodowań i pomocy finansowej. Czasami są to krótkoterminowe, tak zwane problemy zdrowotne, a czasami zdarzają się i długoterminowe. Mamy tak zwaną akredytację instytucji, ze względu na to, że mamy bardzo wiele klientów, którzy mają poważne uszkodzenia mózgu, gdzie opieka ich medyczna już w wielu wypadkach będzie potrzebna do końca ich dni, a to się wiąże również z bardzo dużymi kosztami finansowymi. Specjalizujemy się w tym, specjalizujemy się również w tak zwanych pomyłkach medycznych, gdzie mamy sporo klientów, czy to będzie pomyłka medyczna, ponieważ ktoś miał mieć e, prawda, wymianę biodra lewego, a wymienili mu prawe, czy komplikacje poporodowe, czy jakieś inne rzeczy. Każda sytuacja jest indywidualnie oceniana i na podstawie tak zwanego stopnia szansy uzyskania możliwości wówczas bierzemy następne kroki i prowadzimy tę sprawę. Klienci nasi, oczywiście, jak wspomniałem wcześniej, jeśli się kwalifikują na no win, no fee, nie są żadnymi kosztami finansowymi obciążeni i są regularnie informowani o procesie, jak również o postępach tych roszczeń. Dość często pytania trwają, brzmią, jak to długo będzie trwało. E, powiem szczerze, że każda sytuacja jest indywidualna. Niektóre roszczenia zamykane są w ciągu paru miesięcy, niektóre, prawda, idą, ciągną się ponad rok, niektóre dwa lata. W zależności jakie jest skomplikowane, jakie jest długoterminowe leczenie. Ponieważ odszkodowanie tylko można raz uzyskać, muszę, musi to być zrobione jak najlepiej. Jak największą dokumentacją medyczną, jak największą opinią medyczną, która może stwierdzić, że dana sytuacja zdrowia klienta już się nie polepszy, czy już się polepszyła, czy już w takim stanie zostanie, albo została wyleczona. Jest to podstawa do zamykania, prawda, spraw i wówczas roszczenia sumy odszkodowania. Kancelaria, w której ja pracuję, oczywiście prowadziliśmy, prowadzimy bardzo wiele spraw klientów z Polski, prowadzimy bardzo poważne wypadki, jakie miał na terytorium Wielkiej Brytanii, wypadki autokarów, w których byli Polacy, pasażerowie, czy to było angielskie National Express Coach, czy to były różnego rodzaju firmy transportowe. My, prawda, prowadzimy te odszkodowania. Ja osobiście nawet odwiedzam klientów, którzy posiadają czy ulegli jakimkolwiek wypadkom, nawet w więzieniu.
Czy to w więzieniu tutaj w Anglii, czy po wywiezieniu z Anglii odsiadują resztę swojego wyroku w Polsce. Byłem w kilku więzieniach w Polsce, ponieważ prawo człowieka dalej jest, mu zapewnia takie możliwości. Będę próbował mieć takie programy, takie interview właśnie w ten sposób kilkakrotnie, ażeby następne interview, e, przepraszam, żeby informować czy napisać. E, Coś mi tutaj pan Andrzej podpowiada <laughs> jako reporter. Będę takie interview, prawda, próbował mieć na, dość regularnie i szczególnie jeśli Państwo będą wysyłać do mnie e-mail z zapytaniami, zamiast odpowiadać poszczególnie na każdy e-mail, który się powtarza, będę próbował, prawda, mieć taki cykl, który potrwa piętnaście do dziesięciu minut, wytłumaczyć to i w ten sposób uzbroić Państwa wiedzę, która pozwoliłaby Państwu na to, ażeby wybrać odpowiednią kancelarię, jak również wiedzieć dokładnie, jakimi krokami się pokierować w celu uzyskania swoich praw i roszczeń w stosunku, czy to będzie do e, pracodawcy, jak czy do kierowcy samochodu, czy również jakiejkolwiek innej instytucji odpowiedzialnej za wypłatę wszelkiego rodzaju odszkodowań, jak również i pokrycia kosztów lub strat materialnych z tego powodu.